Na początku sztuczka z nożem. Zobaczcie, w jaki sposób go trzymam i pod ciężarem samego noża kroję. Chodzi o to, żeby polędwiczki z kurczaka pokroić w kostkę, doprawić ulubionymi przyprawami. U mnie to sól, pieprz, czosnek, przyprawa do kurczaka oraz chili. Wszystko ze sobą łączymy, a następnie odstawiamy na 15 minut. Smażymy na mocno rozgrzanym tłuszczu, tak by kurczak się zezłocił z zewnątrz. Przechodzimy do kluczowego elementu, czyli do blendera wrzucamy jedno opakowanie skyru, dodajemy mleka kokosowego, jedną łyżkę serka kanapkowego oraz jedną łyżkę majonezu. Dodajemy soku z cytryny i syropu klonowego lub miodu, chili i game changer, czyli sól wędzona i dwa ząbki czosnku. Wszystko ze sobą blendujemy, tak by powstał gładki, lekko lejący sos. Przelewamy go do kurczaka, następnie dodajemy jedną puszkę kukurydzy, tą małą puszkę i jakieś 200 gramów sera cheddar wraz z mozzarellą, furę natki pietruszki, wszystko ze sobą mieszamy. Następnie bierzemy placki tortilli, ja miałem kupne, ale jak umiesz, to se zrób. Wykładamy farsz i zwijamy ciasno. Ja wszystko ułożyłem w airfryerze i zapiekałem w 180 stopniach przez 7 minut. Jak nie masz frajera, możesz skorzystać z patelni lub z piekarnika. Tortille posmarowałem wczorajszym masłem czosnkowo-paprykowym i posypałem natką pietruszki. Zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda, a smakuje rewelacyjnie. Jeżeli mnie nie obserwujesz, to nie obserwuj, ale taką tortilkę to se zrób. No i oczywiście nie lajkujemy i nie zapisujemy.